Ten bęben, nie? Wszystko fajnie. Yy, matkę złapałem w drugim ulu. Teraz co tutaj jestem. No i żebyście tu widzieli wszystko, nie? Tu o. Gdzie łazisz mi po palcu? Złaź, mi nie strasz. Ściskam delikatnie, żeby mi wlazła, a żeby mi teraz nie zgniótł. Żeby teraz się mi zgięła. O, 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 właśnie, o to mi chodziło. O i teraz, jak widzicie, widzicie, a mam nadzieję widzicie, widzicie, widzicie. Tu w środku mi lata właśnie matula. Takie fajne, dociskam bardziej, ona wlazła mi w szczeliny. Chlas, znakuję, raz, dwa. No, cofnij się. Pyk. Pyk. Gdzieś ty to wlazło, powiedzcie mi to. I tak oznakowana matka. Teraz trzeba chwilkę odczekać. Oczywiście już tam chodzi, już ładnie z, z, oznakowana. Teraz pszczoła mnie, ale chce w palca uzryć. O, tu. Bliżej do ula. Ja tą matkę już teraz wypuszczam do ula, bo chwilkę przyschło. Cofam oczywiście ten bęben tego do tyłu. Delikatnie otwieram, żeby jej nie przyczasnąć jakkolwiek w żaden sposób. I pszczołę sobie ją powinno teraz wepchać do ula.